Cześć, witamy w MAPET-TUNING. Dziś chcemy pokazać Wam, jak dwa podstawowe elementy, jakimi są e, koła, felgi i e, obniżenie zawieszenia, wpływają na wygląd samochodu. Operację przeprowadzimy na praktycznie seryjnym Audi A sześć C osiem, seryjna felga osiemnastka z fajnym balonem i seryjne zawieszenie. I postaramy się pokazać po przeróbkach, jak wygląda w porównaniu do seryjnego samochodu. Także kilka ujęć, jak wygląda seria, i za chwilę wjeżdżamy i bierzemy się za montaż regulowanych sprężyn K W S T i felg concaver.
Także jesteśmy po montażu zawieszenia i felg. Wzbogaciliśmy jeszcze troszeczkę też pakiet splitterów. Mamy z przodu e, inną dokładkę e, Maxton Design. Felgi dwadzieścia jeden na dziewięć i pół e, Concavera i sprężyny regulowane K W S T. Sprężyny montowane na seryjny amortyzator, możliwość montażu do amortyzatorów D C C, czyli ogólnie tych regulowanych elektronicznie. No i myślę, że to rodzinne kombi zdecydowanie zyskało na wyglądzie. Przejechaliśmy się kawałek świeżo po montażu. Dosyć fajnie się również na tych regulowanych sprężynach jeździ. Nie straciło mocno komfortu, na czym też nam, e, zależało. Tylny dyfuzor, czy tam dokładka Maxtona również przy okazji została zamontowana. Także jest pełny pakiet i myślę, że nie ma wstydu.